Promieniowanie w medycynie to nie tylko zdjęcia rentgenowskie. Dziś w programie między innymi o laboratoriach, gdzie powstają radiofarmaceutyki, niezbędne w skutecznej diagnostyce nowotworów. Szybko wykryte komórki rakowe zwiększają szanse na wyleczenie choroby. Nowy projekt MolTest ma poprawić skuteczność badań przesiewowych. W programie Era Wynalazków powiemy też o Centrum Zaawansowanych Materiałów i Technologii, które da naukowcom nowe i unikalne na skalę kraju możliwości.
Nowotwory to prawdziwi mordercy światowej gospodarki. Tak jeszcze kilka lat temu uważali amerykańscy naukowcy. Pięć lat temu globalne koszty walki z nowotworami wyniosły, uwaga, dziewięćset miliardów dolarów. A co na to polscy naukowcy? Oni opracowują innowacyjne metody walki z rakiem. I o tym powiemy w tym odcinku Ery Wynalazków. Robert Elgendi, witam i zapraszam.
To jeden z najbardziej rozpoznawalnych znaków graficznych na świecie. Przez wielu kojarzony przede wszystkim z zagrażającym zdrowiu i życiu promieniowaniem. Izotopy promieniotwórcze, odpowiednio wykorzystane, mogą jednak nasze zdrowie i życie ratować.
Można stosować albo alfa promieniotwórcze, albo beta promieniotwórcze izotopy, ale i również takie, które emitują promieniowanie pozytonowe.
Ale po kolei. Aby prace z izotopami były w ogóle możliwe, potrzebne są odpowiednio wyposażone laboratoria, takie jak te w Instytucie Chemii i Techniki Jądrowej.
Narażenie osób pracujących musi być jak najbardziej minimalizowane.
Projekt pod nazwą Centrum Radiochemii i Chemii Jądrowej na potrzeby energetyki jądrowej i medycyny nuklearnej, zrealizowany dzięki dofinansowaniu z Narodowego Centrum Badań i Rozwoju, zapewnił naukowcom idealne warunki do pracy z izotopami promieniotwórczymi na stanowiskach takich jak na przykład to.
To jest próbka, która przyjechała do nas z reaktora. W tej chwili muszę ją otworzyć. Do tego celu używam komory gorącej.
Gorącej, bo promieniowanie jest tak duże, że bez odpowiedniego zabezpieczenia praca byłaby bardzo niebezpieczna. Naukowiec otwiera pojemnik z wysoce radioaktywnymi związkami, które trafiają tu prosto z reaktora. Pobiera odpowiednią ilość izotopu, aby można było przystąpić do dalszej pracy. Tu już promieniowanie jest mniejsze, ale ołowiane osłony wciąż są konieczne.
Na tym stanowisku pobierany jest izotop technetu. Musimy chwilę poczekać, żeby fiolka napełniła się, a następnie przenoszony jest do następnego stanowiska pracy.
Tutaj łączę izotop z substancją, dzięki której powstaje znacznik komórek nowotworowych.
I tak powstają radiofarmaceutyki.
Radiofarmaceutyki są to związki chemiczne, które w swojej strukturze posiadają izotop promieniotwórczy i jednocześnie biomolekułę, która potrafi w organizmie ludzkim znaleźć miejsce chorobowe tam, gdzie się tworzy lub już istnieje, istnieją zmiany nowotworowe.
Powstające w Instytucie Radiofarmaceutyki wykorzystywane są w diagnostyce chorób nowotworowych.
Wśród radiofarmaceutyków diagnostycznych mamy dwa typy takich związków.
Jedne gromadzą się w tkance już zaatakowanej i zmienionej przez nowotwór. Inne wykorzystują zmiany fizjologiczne komórek rakowych, które dopiero zaczynają się tworzyć.
Komórki rakowe są bardziej żarłoczne, zaczynają się mnożyć, wobec tego zjadają tą glukozę znakowaną izotopem i możemy określić miejsce, gdzie zaczyna się tworzyć nowotwór.
Poprzez detekcję emitowanego przez komórki nowotworowe promieniowania możliwe jest wykrycie choroby w bardzo wczesnym stadium. O tym, jak dużą rolę w leczeniu odgrywa moment wykrycia choroby nowotworowej, nie trzeba nikogo przekonywać. Dlatego coraz ważniejsze jest opracowywanie coraz lepszych metod diagnostycznych. Dzięki nowym laboratoriom Instytutu Chemii i Techniki Jądrowej prace nad takimi metodami przeniosły się na nowy, światowy poziom.
W tej chwili już nie musimy się wstydzić w świecie.
Oczywiście, że nie musimy. Powinniśmy wręcz być dumni z osiągnięć i innowacyjności polskiej nauki. A pochwalić się swoją pracą mogą też naukowcy z Gdańska. Opracowują oni molekularne testy wspomagające wykrywanie wczesnego raka płuc. To najczęściej występujący i najbardziej śmiertelny z nowotworów. Najłatwiej byłoby go wyeliminować, stosując profilaktykę pierwotną, czyli po prostu przekonać palaczy, stanowiących największą grupę chorych, do rzucenia nałogu. Jak dotąd wysiłki zmierzające w tym kierunku okazują się nieskuteczne, dlatego lekarze stawiają na profilaktykę wtórną.
Znalezienia badania przesiewowego, które pozwoli na wykrycie osób, które są szczególnie zagrożone wystąpieniem raka płuca. My wiemy, że tą grupą są palacze papierosów oczywiście i ktoś, kto wypala jedną paczkę dziennie przez okres co najmniej dwudziestu lat, jest w grupie zagrożonej.
Takie osoby oczywiście bada się przy pomocy tomografii komputerowej, jest jednak jedno ale.
Jednakże ta skuteczność jest stosunkowo niska, ponieważ jedynie w jednym do dwóch procent badań wykrywa się raka płuca, czyli trzeba wykonać od pięćdziesięciu do stu badań, żeby wykryć jednego raka.
A zatem problem polega na tym, żeby wyselekcjonować grupę potencjalnych chorych, a nie szukać na oślep.
Uważamy, że znalezienie czynnika molekularnego albo genetycznego może być dużo bardziej skuteczne w sensie również ekonomicznym niż Badanie przesiewowe przy użyciu niskodawkowej tomografii komputerowej.
I właśnie poszukiwaniom takich czynników ma służyć projekt MolTest, nad którym pracują lekarze z Uniwersyteckiego Centrum Klinicznego w Gdańsku. Zespół pod kierownictwem profesora Witolda Rzymana szuka markerów, które pozwolą poprzez badanie krwi określić podatność na raka płuc. Pozornie brzmi prosto, ale to kombinacja wielu skomplikowanych testów i obliczeń.
Spośród zaproponowanych przez nas markerów molekularnych cztery duże obszary badawcze są zdefiniowane jako ocena profilu białkowego krwi za pomocą spektrometrii mas, następnie ocena poziomów mikroR N A we krwi obwodowej. Trzeci duży obszar badawczy to badania poziomu białek e, surowicy krwi za pomocą standardowo używanych w laboratoriach testów ELISA. Czwarty duży obszar badawczy to analiza polimorfizmu genów.
Zasada jest prosta. Naukowcy chcą wyodrębnić czynnik molekularny wykrywalny podczas badania krwi. I choć badają cztery obszary, do postawienia diagnozy wystarczyłby tylko jeden z nich.
Wypuszczamy, wypuszczamy, wypuszczamy do końca jeszcze.
Wstępne badania z tych czterech obszarów badawczych wskazują, że być może zaledwie jeden z nich, czyli jedna platforma diagnostyczna, będzie e, najlepszą platformą diagnostyczną do stworzenia sygnatury.
I wypuszczać długo, wypuszczać długo.
Jeśli palacz posiadałby taką sygnaturę, trafiałby na stałą obserwację. Co roku byłby badany przy pomocy tomografii komputerowej, a to oznacza, że to drogie badanie nie byłoby wykonywane przypadkowo, a tylko u konkretnych osób. U tych, które mają kombinację genów odpowiedzialną za występowanie raka płuc.
Dziedziczenie podatności na raka płuca to jest dziedziczenie wielogenowe. Być może wyodrębnienie profilu wielu genów i wariancji tych genów pozwoli na lepsze przewidzenie, u kogo rzeczywiście to ryzyko jest wysokie.
Profilaktyka genetyczna jest przyszłością z medycznego, jak i ekonomicznego punktu widzenia.
Rachunek niby jest prosty. Każde badania będą tańsze niż długotrwałe i kosztowne leczenie. Jak duże jest to obciążenie dla gospodarki?
W Unii Europejskiej na walkę z nowotworami wydaje się ponad sto dwadzieścia miliardów euro rocznie, a my w Polsce wydajemy rocznie ponad sześćdziesiąt siedem miliardów złotych, ale już na całą ochronę zdrowia. To dla porównania jest dwa razy tyle, ile całe ma państwo z podatku dochodowego. A więc gdyby nie było ochrony zdrowia, no to my nie musielibyśmy płacić podatków.
A jak postęp w medycynie wpływa na gospodarkę?
Postęp w medycynie oznacza, że faktycznie żyjemy dłużej, że dłużej możemy pracować, a tu jest absolutny związek z gospodarką. Jeżeli faktycznie nie potrzebujemy żadnych mm, pomocy socjalnych, nie potrzebujemy żadnej pomocy faktycznie od państwa, a możemy dłużej pracować, no to generujemy więcej bogactwa dla całej gospodarki, a więc wszyscy na tym zarabiamy.
Medycyna cały czas się rozwija, oczywiście dzięki nauce, której fundamentem jest współpraca różnych zespołów. I aby ta współpraca przebiegała jak najlepiej, powstał kolejny projekt, o którym teraz powiemy.
Interdyscyplinarność. To na niej opiera się przyszłość nauki.
Wszystkie współczesne innowacje charakteryzują się pewną szczególną cechą. Zawsze wykraczają poza ramy jednej dziedziny nauki, jednej dziedziny techniki.
Doskonale rozumieją to twórcy projektu CEZAMAT, w ramach którego powstaje Centrum Zaawansowanych Materiałów i Technologii, skupiające wokół siebie największe i najbardziej prestiżowe ośrodki naukowe w Polsce.
Przewiduje on powstanie jednego centralnego laboratorium na terenie Politechniki Warszawskiej i czterech stowarzyszonych laboratoriów na Uniwersytecie Warszawskim, Wojskowej Akademii Technicznej, Instytucie Technologii Materiałów Elektronicznych oraz w Instytucie Wysokich Ciśnień Polskiej Akademii Nauk.
Celem projektu jest zapewnienie naukowcom jak najlepszych warunków pracy przy realizacji projektów badawczych z zakresu nowych technologii.
Centrum zapewni ultranowoczesne zaplecze technologiczne. Umożliwi to prowadzenie w Polsce takich badań, które do tej pory były niemożliwe ze względu na brak istniejącej infrastruktury.
Brak infrastruktury czy nadmierne rozproszenie potencjału naukowego to jedne z największych bolączek polskiej nauki. Dlatego ważne jest nie tylko tworzenie nowych laboratoriów, ale też ułatwianie im współpracy i wymiany doświadczeń. Centrum skupi w jednym miejscu laboratoria, wiedzę i umiejętności z różnych obszarów, takich jak mikro- i nanoelektronika, biotechnologia, nanotechnologia czy fotonika. Sieć pięciu laboratoriów wyposażonych w zaawansowane urządzenia umożliwi prowadzenie interdyscyplinarnych badań.
I spodziewamy się, że wyniki tych badań będą zastosowane w przemyśle informatycznym, przemyśle medycznym, przemyśle samochodowym, być może również przemyśle lotniczym.
CEZAMAT będzie bowiem nie tylko placówką badawczą. Umożliwi realizację projektów do etapu wdrożenia przemysłowego. Ma też być miejscem, gdzie nauka spotka się z przemysłem.
Centrum CEZAMAT będzie centrum otwartym dla pracowników i doktorantów ośrodków naukowych, a także dla przedstawicieli przemysłu.
Być może dzięki temu zwiększy się zbyt mały obecnie udział podmiotów gospodarczych w finansowaniu nauki. A to może przynieść korzyści nie tylko nauce, ale i przemysłowi.
Jak będzie wyglądał świat za kilka lat? Tego nikt nie wie, ale możemy być pewni, że dzięki nauce będzie to świat pełen innowacji. Oglądajcie Erę Wynalazków. Do zobaczenia.
Projekt współfinansowany ze środków Narodowego Centrum Badań i Rozwoju w ramach programu operacyjnego Innowacyjna Gospodarka.